Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony tivolt i mam dla was bardzo, ale to bardzo szybką informację. Taki news, którym się chciałem z wami podzielić, bo naprawdę jest zajebisty. Mm, jest czternasta czterdzieści pięć, dokładnie czterdzieści pięć minut temu Blizzard, Ac- Activision Blizzard ogłosiło datę premiery Diablo trzy. Gra wyczekiwana od dosłownie parunastu chyba lat, paru, parunastu lat, nie jestem aż takim znawcą. Nareszcie ma swoją datę premiery. Eee, dokładnie za dwa miesiące odbędzie się premiera. Równiutko za dwa miesiące, piętnastego maja, Diablo trzy trafi do sklepów, uruchomione zostaną serwer i będzie można grać. Co to oznacza? Oczywiście serię. Tak, serię. Będzie to pełnoprawna seria, prawdopodobnie z typkiem, ponieważ on też się w tą grę zaopatrza i być może... Być może, nie wiem. <laughs> E, Być może położę swoje łapska na becie. Jeżeli tak, to oczywiście zrobię dla was pełną gamę materiałów, bo czemu nie? Sam straszną mam ochotę w to zagrać. I cóż, to było na tyle. Pamiętajcie, piętnastego maja oczywiście tego roku. Za dwa miesiące zaczyna się Diablo trzy. Bye bye.